Zaglądamy do internetu.
Gdyby wygrał pan wybory, to od czego zacząłby pan zmieniać Polskę?
Więc mówiłem, przywrócenie na przykład zasady, w stosunku nie dzieje się krzywda, ale tak naprawdę, ale tak naprawdę, no to pierwsze to możemy, to, to możemy zrobić w ciągu ułamka sekundy, to jest, to jest znieść, znieść limit prędkości na autostradach, prawda?
Ale pierwszy ruch, pierwsza decyzja.
To są rzeczy, które można zrobić <laughs> błyskawicznie, bez żadnych, <laughs> bez żadnych kosztów i, i tak dalej. Natomiast yy, odpowiem pani tak głęboko filozoficznie. Otóż wielki mistrz Kung Tzu, czyli Konfucjusz po polsku, się mówi, powiedział, że naprawę państwa trzeba zacząć od naprawy pojęć. No, jeżeli się dzisiaj mówi, że idąc do Unii idziemy do liberalizmu, wolnego rynku czy kapitalizmu, no to przecież to jest banda komuchów tam siedzi, prawda? Banda komuchów. Jeżeli się, jeżeli się nazywa Hitlera, prawda, prawicowcem, a to narodowy socjalista, prawda? No to jak możemy cokolwiek zbudować, jeżeli, jeżeli pojęcia mamy zupełnie nie z tej ziemi? Musimy naprawić pojęcia. Jeżeli w tej chwili Ameryka, która jest krajem prawie że komunistycznym, prawda? Tam połowa ludzi, przynajmniej murzynów, żyje na zasiłkach, prawda? Natomiast Chiny są krajem kapitalistycznym, prawie, prawie że, nie, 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 nie całkiem oczywiście. Prawda? Ale większość ludzi jest przekonana, że Chiny to jest kraj komunistyczny, a Stany Zjednoczone to jest kraj kapitalistyczny, wolnorynkowy. No to coś tu nie jest w porządku. No. Musimy wreszcie powiedzieć, bo to jest tak, ludzie piszą podręczniki. Oni, ci, co piszą podręczniki, mają już lat pięćdziesiąt. I oni pamiętają o Ameryce to, czego się uczył w szkole o, o Ameryce <laughs> trzydzieści lat temu. W wyniku czego te biedne dzieci dzisiaj dostają wiadomości sprzed pięćdziesięciu lat. Prawda? Nieaktualne. To jest coś przerażającego, co się dzieje. I to jest wynikiem, i to jest efektem upaństwowionego edukacji, bo wtedy tam są pewne reguły, prawda, tam, natomiast ja państwu podam i przykład trochę innej dziedziny. No, naszym zwolennikiem jest rektor jednej z największych szkół ekonomicznych w Polsce. On mówi tak: panie prezydencie, pan wie, że ja jestem waszych, mam wasze poglądy, no, ale ja przecież w swojej szkole zatrudniam samych komunistów, no, którzy znają tam marksizm, engelsizm, tam keynesizm, galbraizm, prawda? Dlaczego? Bo ja muszę mieć określoną ilość profesorów. A skąd mam wziąć profesorów, którzy, którzy nie są marksistami w ekonomii? Przecież na to, żeby zostać profesorem, trzeba zostać doktorem.
O jakiej szkole mowa?
Ale, ale doktorat, nie będę wymieniał, ale doktorat, ale, ale żeby zrobić doktorat, trzeba zrobić u tego profesora, <laughs> prawda? Więc gdybym ja prowadził prywatną uczelnię, gdyby nie istniało ministerstwo tam szkolnictwa wyższego, to ja bym sobie wziął czterdziestu młodych szprynców, tam dwudziestopięcio-trzydziestoletnich, którzy mają w małym palcu tam Friedmana, Hayeka, prawda, Rothbarda i tak dalej. I oni by tych młodych ludzi nauczyli natychmiast. Ale nie mogę.